No powinniśmy iść.
Sęk jest taki, że mm, są postacie, które robią coś, co inne postacie nie, nie potrafią robić, a są postacie, co po prostu robią coś trochę lepiej.
No.
Więc okej, fajnie, haker może szybciej hakować.
Ale ma i takich więcej.
No ale jako jedyny z kontaktów korzysta, to jest, wiesz.
Il y a quelqu'un?
O! Nope.
J'étais pourtant sûr d'avoir entendu quelque chose. Qui va là? Je te tiens.
Kurde.
Rien qu'un chat, sans doute. Oh, et puis zut.
Nie wiem, czy biegnięcie tam to dobry pomysł. Spróbuję tu poczyścić.
Cześć.
Trzymać może ci ten.
Może. Skorzystam.
On patrzy tak idealnie na save, to by się cleaner przydał.
Kurde, najbardziej mi bierze i dotyka to, że te kamienie nie blokują.
No właśnie. To jest masakra.
Strzelają Niemcy! <laughs> Co to za gra w ogóle? My tutaj biegamy i staramy się nie dostać karabinem. No to już przecież co my okradamy, to nie jest skradanka.
Z Grafberka.
Tak, oni się już spodziewają, że po prostu ktoś ich okradnie i dają od razu ten S W A T, zanim...
Słuchaj, wybijesz ten kamień, może tutaj tak nade mną? Ten.
Yes! Teraz wszyscy się patrzą.
Qui va là? Rien qu'un chat.
Okej, niech się patrzą.
I zaraz przybiegnie strażnik.
O, tam się jeden patrzy, kurde.
Chodźmy na górę. No tu aż cztery.
Mm. Czemu oni muszą tak chodzić? Wszędzie.
Chcesz tutaj przejść?
No ja chcę tą jedną monetkę wziąć jeszcze.
To ja ją może wezmę.
To dobra, ja ci trzymam.
Yy! Za dużo.
Biegnij, biegnij! Ale głupi strażnik, o drugi cię widzi.
Za dużo.
Teraz, o man!
Za dużo tu.
<laughs> No, to było dobre. Ile nam tu brakuje? Jeszcze trzynaście, aha, bo tam save.
Trzeba tylko zachować zimną krew.
Save i tutaj gościu patrzy.
Save jest po prawej, ale gość się patrzy na niego.
Ale tutaj też po prawej jest.
Ale y, ja mogę go od tyłu spróbować, tylko właśnie, kurczę, jak tu przejść.
W górę idź. Tam jak przy wejściu, tam są filary, co ci zablokują.
Mhm.
Trzymaj się po prostu za filarami, żeby oni ten, ten... Uwaga, bo z lewej idą.
Gdzie my jesteśmy w ogóle tak jakby?
Pod muzeum.
E,
Uwaga, bo idzie dwóch.
Nope.
Dwóch mibów.
E, no. Nie. Nie.
No.
No.
No to jesteś umarnięty.
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie, nie.
Jesteś umarnięty.
Cicho. <laughs> Kurde, so close.
No, nie mogę przejść tędy.
No wiesz, że go nie podniesiesz, że on cię będzie strzelał.
Bo on się...
Aha, nie wiem jak to się stało, że to zadziałało, ale macie farta.
Szybko, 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 szybko. Nienawidzę tej gry. To jest super.
Najgorsi są ci, co stunują, o mój Boże. <laughs>
Ci, co stunują, wiesz, yy, oni ci mało damage'a zadają.
No tak, ale jak masz obok biegającego typa z karabinem.
No.
Uuu.
Ej, dobra.
Ja na przykład tam go reznąłem, bo tamten mi po prostu nie zadawał damage'a, nie?
E, wchodzimy do tego Aquatic Exhibits tu w górę, obok was, czy tam na dole?
Tak! Tu obok nas. Otwórz.
Idę otworzyć w takim razie.
Nie. Dok- doktor, patrz.
Dobra, chodźcie.
No super. Mogę zniszczyć na przykład karabin? Nie. Albo auto?
Nie, ale może zrobić dziurę w ścianie po lewej.
Halo, halo. Halo?
Czy ty też jesteś Francuzem?
Halo. Co? Ja?
Chodź tu, Aszur, tą monetkę weźmiesz.
Co? A, tam już pan patrzy z karabinem.
trzydzieści monet. Hmm. Dobra, spróbujemy iść troszkę dalej.
Nie, hałasujesz trochę.
Nie.
Mol hałasuje?
Nie.
Nie.
Tam jest...
Cześć.
<laughs> Właśnie, coś w tym stylu.
Przewiercisz się tutaj w lewo?
Au, au, au.
Nie, wyżej.
Nie, to nie. Nie, ale mogę zrobić taki myk matematyczny właśnie.
Nie, nie możesz tam. Ale możesz dookoła.
Proszę pana. Możesz wyjść? O, mamy krzaczki. Kto chce krzaczki?
Jedno wyjście, coming right up.
Tu się nic nie...
Chowaj się w tych krzakach na chwilę.
<laughs> To bardzo dziwne, że szyby pęk...
O mój... Co tu się dzieje? <laughs> Nie.
Wcale nie jest dziwne, że... <laughs> Co w ogóle ja robię?
Dawaj, wierć. Tutaj.
Trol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 , łohohoho.
Tutaj.
Trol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 , łohohoho. Dobra, ale już tutaj wyzbierałem.
O, tutaj jest kraken. U! <laughs> Ej, no przecież nie, do, nie dotknąłem tego.
Ej, ale meny, tu już nic nie ma.
Ale jest pod nami.
Trzeba wejść tam dopiero. A to trzeba mieć, widzisz, haka i to jest, widzisz, problem. <laughs> Chyba że, ej, przerąbiesz dziurę, ale to nie... A, zresztą. Weź tak, nie wiem, gdzie tą dziurę daj, tak jak idziesz.
Tylko uważaj, bo jeżeli za bardzo weźmiesz, to tutaj te lasery będą nam przeszkadzać.
No właśnie. Spróbuj przejść tak o pięć pól w prawo, tak jak Ashur jest i tamtędy.
Przejdź po prostu tędy normalnie.
Raz, dwa, cztery.
No tam mniej więcej i w dół, i w dół, i w dół. Dobra, ja spróbuję przejść też. Nie!
Halo? Nie, to, to był zły pomysł.
Cześć! Oj, fuck.
Hmm.
Um, tak, tu jest
Co to ziomy tam są akurat?
Laboratorium.
jeden obok, widzisz?
No. O kurde, i to całkiem sporo ziomów tam jest nawet, powiedziałbym.
Patrzy na mnie. Dwóch.
No przynajmniej trzech.
Ej, a...
Trzech.
Ej, ale patrz, jak tutaj mamy taką piękną trasę ucieczki w krzaki, to może po prostu tam hyc, hyc i ucieczka.
Dawaj teraz.
Idzie do was.
Trudno.
Zrób dziurę i cofnij się.
Idą, idą, idą. Pany, do tutaj, do krzaków, do krzaków.
Przydałoby mi się życie.
Czego ten laser mnie załapał, to nie wiem.
Przydałoby mi się jakieś życie. O, tam jest po prawej na dole w admin.
Tie.
Super.
To tam została co? Jeszcze jedna monetka w tym całym pomieszczeniu śmierdzącym, kurczę. Ej, a może byśmy się tam od dołu wkopali bardziej? O, Ashur.
Fuck. Miał wyłą... Mój hak właśnie poszedł. Super. Możemy spróbować od dołu.
Czekaj, to chodź tym molem za mną.
Aha, mam tak mało H P.
Tylko jak my tu... Jak gdzie... No, ej, gdzie ty tu zrobiłeś te przejście? A tędy, no tak. Dobra. No to czekaj.
Ała, mam dwie kreski H P.
Dobra, dobra, cicho, cicho. Typ idzie akurat. Kurde, akurat teraz...
Nie jesteś jedyny.
Widział. Dobra, już nie widzi. <laughs>
<laughs> Z krzaków wystrzelił szotek.
Dobra, chodź, chodź tym molem, szybko.
Czekaj, przez krzak, przez buszę idę.
Nie wiem, co ty chcesz zrobić, Wilk.
Przejść na dół.
Nie widzę.
I teraz czekaj, bo idzie typor. Idzie typor, idzie typor!
A! Ale jest laser!
A laser!
Super.
O, jeszcze jeden.
No!
Jeszcze jeden.
Świetnie.
<laughs> O, super. No to sobie radź. <laughs>
O kurczę.
Trzeba było szybciej zrobić jakąś dziurę gdziekolwiek.
No, no, kurde.
No, brawo.
Życie? To chyba nie...
Świetny plan.
To... Czekaj, ja żyję, tak?
No sześć, sześć, sześć.
A!
Szybko. No nie. Dobra, dobra. Teraz bij, <laughs> kurczę, skałę i to szybko. Ale nie, bo ty slip... Poczekaj, stop, moment. Wiesz co, nie, zanim tam się przebijesz, to przekuj się dołem do Natural Displays.
Przebij się do wyjścia.
Natura, nat, Nautical Displays.
No.
A tu jest wyjście w sumie, a właśnie. To ja je zajmę i teraz możecie się wyjść, wejść i kraść.
No super!
<laughs> Dobra, dobra, jest super.
dwadzieścia siedem jeszcze. To teraz na prawą część mapy jakoś trzeba przejść.
Może ktoś weźmie te, to życie tam na górze.
O, możesz się przebić w dół.
Gdzie?
Ej, tu jest jak...
Możesz się przebić w dół. Tam jak jest bors niżej w dół.
No w dół jest on.
Ej, idzie ktoś, kurna, jakiś typ, no. No chodź tu.
No halo!
Aha.
No molu, typaj.
Pytam się.
Myślałem, że w dół od... Od po, pickpocketa.
I w prawo.
Hmm.
Ja i tak uważam, że powinienem trzymać wyjście w takim razie jeszcze przez chwilę. To się coś wydarzyło. No.
Dobra.
O, masz... <laughs> E, nie wiem, czy to był w sumie dobry pomysł.
No teraz w górę spróbuj.
O!
Nie, to jest tragiczny pomysł. Kocham go.
Czy tutaj... Co? Nie.
O nie.
Dawaj, pyknij kamyczek.
To idę tam.
Uh!
W prawo, w prawo, nie tam.
Kurna. Hmm, ryba.
I w prawo, na samym dole w prawo.
Halo?
O, tu są krzaki, to jest idealne.
<gasps>
Tu można się chować bezpiecznie. Jest przejście z powrotem.
Weź tu na górę, zrób dziurę jedną, ale gdzieś...
O, chyba wiem nawet gdzie.
Jest safe z potrzebą hakowania, więc szybka operacja.
Aaaa!
Nie!
Tam by się przydała <laughs> bazuka.
Tu się nie da, nie da. Trzeba dwa haki.
E...
Albo mola, żeby zrobił dziurę.
Mola, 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 szybko, chodź tu, molu.
Mola.
Musisz zrobić taką rzecz, chodź tu do mnie.
E, mhm.
Czekaj, chodź tu do mnie i od boku safe przykop. Nie, tu nie! Safe, widzisz safe? Od boku, od boku.
Uwaga, uwaga, uwaga!
A, za długo ty tam, no widzę, ale utrzymałem ten hak przecież, on tam się zastanawia tyle czasu.
Strażnik, strażnik, strażnik!
Nie ma mnie tu. Ale lag. Spadek klatek.
No i teraz można ten safe otworzyć samym laserem.
Dobra. Dobra. Uśpij go.
Hmm. Tam jest ten classroom, który...
Przejdź.
Dobra. Dobra. No.
O to chodziło.
Tam jest classroom z mnóstwem cywilów. Może ktoś...
No to Ashur musi wziąć kasę i zwrócić do krzaków, no i tyle. Jeszcze zostało jedno.
Super.
Zrób mi dziurę tu bliżej.
Tu?
Nie, w prawo jedną.
No.
No. Jestem bo...
A, to okno.
Nie, to tajne przejście. Już drugie tutaj znalazłem.
A nie, to, to lipa, bo to przez to długo się przechodzi strasznie.
Nie, ja przechodzę szybko. I to bardzo.
No to, to, to czekajcie, bo tu już
Dobra, ale...
A to tylko mol może znajdować tajne przejścia, nie?
się... Nie.
Hmm.
Może szybciej je otwiera, nie wiem.
No tak, ja na bankie szybciej otwieram.
Nie, to bez sensu jest dla Ashura. To musisz mieć wykopane normalne przejście, bo to jak cię zaklinuje, to...
No, ktoś musi... Podtrzymaj mnie.
No to molem trzymaj. O, zrobił ci. Nie, nie zrobił. Kurde, gdzie ja jestem w ogóle?
W krzakach.
Trzepnij jeszcze raz w górę.
Czekaj, bo tu idą jakieś typy.
No właśnie.
O.
Ej, ci wi- kogoś widać. Kogoś widać.
Widać się.
Nope. <laughs>
Są trzy krzaki w takim trójkąciku.
Jezu, jedenaście klatek. Trzy klatki.
Dobra.
Może kończyć się miejsce na dysku na nagrywanie.
Możliwe. Y.
Ej, to ja wezmę czmychnę tą, ten, złotko.
Tu? Czy...
Oj, ktoś idzie.
Tu.
A, wszedł. Nie mam czym go strzelić.
<laughs>
Ale on tylko... <laughs> No,
No rób tą
Ale...
no rób, no grajcie, ja tu sobie będę z nim biegał.
dziurę!
E, tu. Na oknie. Nie ma okna.
O, pyk, dziękuję.
Proszę.
Ej, idą następni. O, trafił mnie.
<laughs> Chyba cię widzi.
Shit. Shit, fuck, fuck.
U, nieprzyjemnie. Imp.
God damn it.
Emp.
J'étais sûr d'avoir entendu quelque chose. J'ai cru entendre un bruit dans le coin.
Zrób dziurę wyżej.
Ej, to ja może jeszcze więcej tych strażników se ściągnę na ten dach i po prostu będą biegać tu za mną w kółko.
<laughs> Myślisz, że to jest produktywne? Chcesz ich zgubić?
Nie, na razie niech tu chodzą, a wy tam kradnijcie.
Uwaga!
No, no, tuk, tuk, tuk. <laughs> Super.
O, czekaj, idzie kolejny. Chodź tu, hej!
<laughs>
Nie chcę przyjść za mną. Ej, w ogóle mnie nie zauważył. No co ci muszę zrobić, żebyś mnie zauważył?
Nie. Stanąć w jego polu widzenia trochę dłużej.
Hmm, no dobrze. <laughs> Wilk się bawi w berka.
No okej, z tym się nie pobawi Berka.
Ej, jeszcze jeden. A co tam, karabinier jest?
Nie! Uff.
Nie, karabinierów nie lubimy.
Eee, słuchaj, idź tędy. Tu...
Co?
Co ty? <laughs> Jakbym się śmiał, jakby tą serią wszystkich skosił.
<laughs>
Taki triple kill.
Nie, to ja bym przestał grać w tym momencie.
No ja akurat po tej mapie...
Ja, roz-, ja tak miałem w Vanquishu, kurde, że ten, że zabiłem największego bossa, a jakiś taki mały dupek, co mi to został snajper, mnie zestrzelił. Znaczy nie zestrzelił. Ja mu nogi odstrzeliłem, a on się zamienił w bombę i zaczął do mnie na łapach iść i wybuchł mi w twarz mnie zabił.
Ej, dobra, ja muszę teraz na chwilę spadać, ale będę po dziewiętnastej, jak chcecie dać gra. Dalej także przerwę byśmy musieli zrobić.
Mhm.
I jesteśmy na The Prestige. I mamy jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Po, potwierdź domenu na wszelki wypadek po prostu.
Co, co?
Wej, wybierz jakąś mapę na chwilę i wyjdziemy tam. O.
Co?
No, escape, escape, escape. Dobra.
Red carpet teraz.
No.
Ale muszę przyznać, że całkiem nieźle nam dzisiaj idzie w porównaniu do wcześniejszych naszych wyczynów.
No.
Raz, dwa, trzy, cztery. Ale cztery mapy są nie, niezrobione na ten.
Ej, no.
Co to jest Origins? Kurde, coś wymyślił znowu.
No właśnie, to jest prolog The Mall.
Dobra, to ja na razie spadam, będę później, trzymajcie się.
Dobra, na razie.